No warto wiedzieć, na czym stawiamy dom, no bo to jest taki, taki rodzaj ubezpieczenia.
Mhm. Oczywiście, oczywiście.
Nie pękają ściany wtedy, szklanki nie zjeżdżają ze stołu i tak dalej.
Tak.
Było trzy metry przestrzeni pustej, także można powiedzieć, że wszystko wisiało w powietrzu.
Mhm.
Domków było cztery, z czego jeden, śmialiśmy się, że wyszedł przed szereg, bo, ponieważ on się wychylił o trzydzieści centymetrów.
Jest pewien schemat, którym podążamy. Przeważnie najpierw ludzie młodzi kupują czy mieszkają w małych, mniejszych mieszkaniach, potem rodzina się rozrasta, pojawiają się dzieci, więc przeprowadzają się do większego mieszkania. Mamy teraz połowę maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i od kilkunastu miesięcy widać na rynku trend, że ludzie jednak chcą mieć swój dom z ogródkiem. Myślę, że na to w dużej mierze wpłynęła pandemia, że jest coraz większe zainteresowanie właśnie tymi domkami z większym tarasem, czy z ogrodem, czy na przykład działkami pod budowę domu. Powiedz mi proszę na przykład, bo dużo ludzi też kupuje domy od dewelopera. Gotowe już takie, żeby tylko wykończyć je, wprowadzić, bo jest to jednak szybszy proces niż budowa domu.
Mhm.
Powiedz proszę, czy na przykład obecnie deweloper musi też wykonać takie badania gruntu i czy musi je posiadać do zrobienia projektu, ponieważ ludzie, którzy no właśnie nigdy nie mieli styczności, nie wiem, z budową domu czy, czy z zakupem gruntu czy, czy domu, nie wiedzą w ogóle o co pytać i, i czy, czy mogą o to pytać.
Tak, jak najbardziej. Zgodnie z rozporządzeniem dla każdej inwestycji budowlanej należy wykonać minimum opinię geotechniczną.
Mhm.
Rozporządzenie zmieniło się w dwa tysiące dwunastym roku i, i tak właśnie o tym mówi. No i tutaj teraz zależy od rozmiaru inwestycji, to jakie badania wykonać i czy, znaczy trzeba zawsze, ale to jakie badania to zależy od rozmiaru inwestycji i od warunków gruntowych.
Mhm. Mhm.
Czyli jeśli deweloper buduje jakieś domki jednorodzinne, jest to tam powiedzmy najprostsza, najprostsza budowa, ale czasem warunki gruntowo-wodne, czy tam szkody górnicze, bądź jakieś inne aspekty, które sprawiają, że warunki gruntowe już są bardziej, to się nazywa złożone bądź skomplikowane, obligują go do wykonania innej dokumentacji niż ta wstępna opinia geotechniczna.
Mhm. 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 Mhm.
Ale generalnie tak czy inaczej dokumentacja musi być wykonana, także musi dysponować badaniami gruntowymi, bez względu na to, na jakich warunkach gruntowo-wodnych buduje.
Mhm. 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 Bo jednak o tych badaniach gruntu się bardzo mało mówi. Na przykład my pierwszy raz spotkaliśmy się z, w ogóle z tym, że trzeba, czy należy wykonać, właśnie powiedział nam architekt.
Tak.
Wiem, że nie wszyscy architekci, znaczy no teraz muszą wszyscy architekci, czy, czy musieli też wszyscy architekci wykonywać te badania, jednakże no nie każdy podchodzi do tego tak sumiennie, a osoba, która buduje dom, może dzięki takim badaniom zaoszczędzić wiele tysięcy złotych, bo przykładowo, nie wiem, zapłaci tam kilka tysięcy za badanie, czy tam, nie wiem, od ilu się, jak, jaka jest skala, od ilu się zaczynają badania, ale powiedzmy, że zapłaci, nie wiem, trzy tysiące za badania, a dzięki temu może zaoszczędzić trzydzieści, bo na przykład architekt nie, czy konstruktor nie przeszacuje konstrukcji, czy, czy na przykład płyty fundamentowej, tak, na której jest posadowiony budynek.
Tak, dokładnie.
Zgadza się?
Dokładnie tak to wygląda. No, przy małych inwestycjach to właśnie często jest tak, że badania to jest w ogóle w mikroskali są w stosunku do całej budowy, a mogą wnieść bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
Przy ogromnych inwestycjach to widać, bo w zasadzie inwestorzy, dla których badamy grunty pod ogromne hale, czy właśnie osiedla budynków wielorodzinnych, już nie dom, domków małych, tylko budynków wielorodzinnych, to w zasadzie wszyscy robią badania, bo mają świadomość tego, jak bardzo to wpływa na to, ile pieniędzy wydają na fundamenty.
Mhm. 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 Mhm.
<clears throat> Przy mniejszych budynkach niektórzy architekci przymykają oko, po prostu projektują zgodnie z jakimiś tam wytycznymi ogólnymi, zakładają coś, nie wiadomo skąd, nie robią tych badań, nie mówią inwestorom o, o badaniach i często mogą, są dwa zagrożenia wtedy, albo fundament będzie nieodpowiedni, bo na przykład nie uwzględnią wysokiego poziomu wód gruntowych, bądź gruntów organicznych, które są bardzo słabonośne, albo szkód górniczych właśnie.
Mhm. Wytycznymi. Mhm. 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 Mhm.
I tu pojawia się problem, albo w drugą stronę, czyli założą fundament większy niż powinien być, bo na przykład warunki gruntowo-wodne są tak bardzo optymalne i sprzyjające, że w zasadzie nie trzeba stosować żadnych zabezpieczeń, podstawowy fundament, a architekt tam na wszelki wypadek dla swojego bezpieczeństwa zrobi troszeczkę większy fundament, no a to są dziesiątki tysięcy różnicy później.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Dla inwestora. Czy dla osoby, która buduje.
Tak, tak. Czyli inwestując tysiąc czy dwa tysiące w badania, może zaoszczędzić potem podczas wykonawstwa.
Mhm. Mhm.
Poza tym też to jest oszczędność czasu, bo spotykałam się z takimi problemami już na etapie budowy, czyli dzwoni do mnie inwestor i mówi, że no ma zaprojektowany dom, przyjechał, zrobili wykop pod płytę fundamentową, przyjechali na drugi dzień, żeby zalać betonem, a tam basen.
Mhm.
O.
Tak.
<laughs>
No i wtedy ja pytam, czy były badania. No właśnie nie, teraz byśmy zrobili, no ale to już jest troszeczkę późno.
Mhm.
Potrzeba było inaczej zaprojektować posadowienie w ogóle tego budynku. Także no to już są skrajne przypadki, ale bardzo często się z nimi spotykamy niestety, że bez badań gruntowych nie wiemy, na jakim poziomie jest woda gruntowa.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tutaj właśnie tak było, że Państwo sobie wykonali wykop do dwóch metrów, bo miało być częściowe podpiwniczenie i mieli półtora metra wody w tym wykopie. Czyli taki po prostu basen.
Mhm.
Problemów było mnóstwo, nakładów finansowych było mnóstwo, przeprojektowanie, odpompowywanie, odwodnienie i, i mnóstwo innych zabiegów, których w ogóle nie trzeba było robić, gdyby o tym wiedzieli.
Mhm. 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 No i zapewne ten czas, bo jak coś buduje, to tak se.
I czas, tak, no bo okazało się, że tą ekipę muszą wycofać, muszą zrobić coś innego.
Mhm. Tak.
Wiadomo, że ekipy jedne, jedną budowę za drugą robią, potem czas oczekiwania na mm, dobrą ekipę budowlaną to jest czasem rok albo dwa.
Tak, niestety.
Więc jeśli ją wycofamy, no to tracimy już nie tylko pieniądze, ale też dużo czasu, prawda?
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
A czasem też jest tak, że składają w urzędzie na przykład pełną dokumentację bez badań gruntowych, no i okazuje się, że zostaje zatrzymana.
Mhm.
No i to znowu też jest czas, bo urzędnik skrupulatnie ją sprawdził, nie zanotował badań gruntowych, które są obowiązkowe i wycofuje, daje czas na uzupełnienie.
Mhm. Mhm.
A jak to się okazuje, że są skomplikowane warunki gruntowe, czy jakieś szkody górnicze i tak dalej, to czas wykonania takiej dokumentacji, którą można było w międzyczasie robić, to jest trzy cztery miesiące.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Oj, to znacznie wydłuża.
No tak, i znowu nie dość, że tracimy pieniądze, czas, to jeszcze tą wymarzoną na przykład ekipę budowlaną.
Mhm. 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 Tak, bo często też na przykład właśnie spotykam się z sytuacjami, że ludzie do nas piszą i pytają, a czy na przykład chcieli sobie, chcieliby sobie wybudować dom i się zastanawiają, czy iść do architekta po spersonalizowany projekt, czy na przykład użyć tam jakiś, bo im się podoba na internecie, no i nie wiem, wyniesie ich to trzy i pół tysiąca złotych, tak?
Mhm.
Ale znowu tutaj z, z doświadczenia jakby no odsyłam ich zawsze do architekta, nawet jeżeli chcą mieć taki projekt, mogą go zawsze przy-, zakupić, ale potem architekt go przystosuje do ich, tak, jest adaptacja do ich terenu, do ich działki, bo często na przykład jest tak, że powinien się zgadzać z kierunkami świata, a oni po prostu wybierają budynek, który, no nie wiem, wybudują go i w salonie będzie zawsze ciemno, tak, bo po prostu jest źle, będzie źle posadowiony na działce.
Adaptację zrobię po prostu. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Więc jeżeli architekt naprawdę podchodzi profesjonalnie do tematu, no to też powie, że um, ta konstrukcja jest oszacowana na, no tak, że jest przeszacowana tak naprawdę, żeby właśnie osoba, która to projektowała, była, spała bezpiecznie, no i powinna to na podstawie badań właśnie odpowiednio zaprojektować do tego, do tej, tej działki konkretnej, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Czyli wa- warto, nawet jak się ma gotowy projekt, zaadoptować go i mimo to wykonać badania gruntowe dla świętego spokoju, bo to jest takie ubezpieczenie naszej inwestycji.
Tak. Mhm. Mhm.
Dach wymienimy, okna wymienimy, No ściany też przestawimy na upartego, no ale fundamentu już nie wymienimy, <laughs> no bo jak?
Mhm.
Nie da się. To jest jedyna rzecz, której tak naprawdę nie da się wymienić, a naprawa też jest no, często prawie niemożliwa, tak?
Mhm.
Bo naprawienie fundamentu pośrodku budynku to praktycznie jest niemożliwe.
Mhm. Mhm. Też zagraża bezpieczeństwu.
Oczywiście, także to jest coś, czego nie da się zrobić później.
Mhm.
Można zrobić tańszy dach, yy, ale później go wymienić, nie wiem, naprawić, no wiadomo, to też są koszty, ale da się.
Mhm. Mhm.
No a tutaj fundamentów już, jak już je zrobimy, to już ich nie wymienimy i postawimy na tym dom.
Mhm.
Także no warto wiedzieć, na czym stawiamy dom, no bo to jest taki, taki rodzaj ubezpieczenia.
Mhm. Oczywiście, oczywiście.
Nie pękają ściany wtedy, szklanki nie zjeżdżają ze stołu i tak dalej, bo z takimi rzeczami się spotykam, jeżdżę do takich domów i potem szukamy powodów, które sprawiają, że na przykład y, trzeba przyklejać ścianki do stołu, bo naprawdę takie rzeczy się zdarzają.
Tak. Mhm. Mhm.
Wychylenia budynków jednorodzinnych są po dwadzieścia trzydzieści centymetrów.
Biorąc pod uwagę, że znajdujemy się na Śląsku, powiedz proszę, czego szczególnie, na co szczególnie trzeba zwrócić uwagę i czego możemy się spodziewać po tym trudnym terenie?
No, jak wiemy, Śląsk to jest teren pokopalniany w większości i w zasadzie mało jest takich miejsc tutaj, gdzie nie było bądź nie jest teraz eksploatowane.
Mhm. Mhm.
Czyli albo mamy do czynienia z bieżącą eksploatacją, albo przeszłą, albo innymi obiektami, które pozostały, albo wszystkim naraz, bo i takie nieruchomości niestety się zdarzają.
Mhm. Mhm.
I tutaj właśnie ku przestrodze osób, które jednak przymykają oko na te badania, możemy znaleźć mnóstwo zagrożenia, oprócz tego, że są szkody górnicze, czyli wybrane pokłady na stosunkowo niewielkiej głębokości, bo ja kiedyś w Katowicach wykonywałam badania i na głębokości czterech metrów pod powierzchnią terenu w centrum Katowic było trzy metry przestrzeni pustej, także można powiedzieć, że wszystko wisiało w powietrzu.
Mhm. O, to. Mhm. Mhm.
E, także bardzo niebezpieczna sytuacja, więc musimy to brać pod uwagę, bo tego nie widać, bo tak naprawdę badań gruntowych nie widać, tego co jest w ziemi nie widać, więc wszyscy przymykają oko, a ma to ogromne znaczenie w inwestycji właśnie po pierwsze te pustki poeksploatacyjne, po drugie na przykład istnienie szybów bądź szybików, głównie w rejonie na przykład Tarnowskich Gór, tam tego jest naprawdę ogrom.
Mhm. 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 Mhm.
E, miałam kiedyś taką sytuację, że pan sobie kupił małą trójkątną działkę w lokalizacji, która mu bardzo odpowiadała, czyli dobrze skomunikowana, oprócz tego piękny widok, był przeszczęśliwy.
Tak. Mhm.
A działka była niewielka, jeszcze trójkątna, także budowa, tak, trudna do zabudowy, a okazało się, że w jednej części tej nieruchomości właśnie są wybrane pokłady gdzieś tam, a w drugiej części jest pozostałość po szybie.
Czy trudna do zabudowy? Mhm. Mhm. Czyli bardzo niefortunnie.
Nie można zabudowywać szybów. No i pojawił się problem, bo ta działka była bardzo mała, no i w zasadzie nie pozostało miejsce na to, żeby postawić dom.
Mhm. Nie miał jak posadowić budynku, tak? Mhm.
E, Przy większych nieruchomościach, tak jak wcześniej wspominałyśmy, jest możliwość przesunięcia tego budynku, ale ponieważ ceny nieruchomości idą bardzo, bardzo szybko do góry, to każdy kupuje małą nieruchomość tylko na domek i koniec, troszkę trawnika.
Mhm. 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 Tak.
Nikt nie kupuje działek dwa trzy tysiące metrów teraz, prawda, żeby mieć możliwość przesuwania domu.
To prawda. Mhm.
Także te szyby, szybiki to jest kolejne zagrożenie, tak samo jak strefy uskokowe.
Mhm. Mhm.
Też są zagrożeniem, szczególnie w okolicach Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Mhm.
Tam jest dużo uskoków, które są aktywne i często nawet my, jak wykonywaliśmy badania, niestety już w momentach, kiedy domy stały i zaczynały pękać, to było widać, jak, ta, jak ten uskok to jest taka, powiedzmy w cudzysłowie, kreska, która przechodzi przez duży obszar i wzdłuż tej kreski występuje próg.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli na przykład z jednej strony jest pół metra wyżej niż z drugiej.
Mhm.
No to wiemy, że jak przejdzie to przez budynek, w wyniku jakiegoś tąpnięcia te, te warstwy się obniżą, no to niestety i budynek pęka, i drogi, i
Czy takie różnice? Mhm. Mhm. Ale można temu zapobiegać, rozumiem, tak?
trzeba o tym wiedzieć. Trzeba o tym wiedzieć.
Mhm.
No niestety w tych rejonach Jastrzębia i okolic to jest duży problem. No ale tak jak mówiłam, zaczerpnięcie informacji o warunkach geologiczno-górniczych, wykonanie tych badań daje nam bardzo dużo, dużo informacji, które nam mogą ustrzec, ustrzec przed, przed takimi problemami.
Mhm. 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 A na przykład sytuacja, że robiliście odwierty i natknęliście się na węgiel? <laughs> Czy też tak?
Tak, tak, jak najbardziej. To bardzo często tutaj to wychodnie pokładów węgla, to się tak nazywa, są często spotykane.
Mhm. I, i co wtedy? <laughs> Można budować na, na węglu?
No właśnie, no i tutaj znowu pojawia się problem.
Mhm.
W zasadzie pierwsze to jest, że na węgiel jest gruntem skalistym, organicznym, także słabonośnym, posiadających, posiadającym takie, no już nie będę mówiła tutaj językiem specjalistycznym, ale cechy, które nie sprzyjają budownictwu, w zależności oczywiście jaki to jest obiekt, ale i można albo wybrać, jeśli jest płytko, albo dokon- dokonać zabezpieczeń, jeśli pozostaje w oddziaływaniu fundamentów, no to wykonać jakieś zabezpieczenia.
Mhm. Mhm.
Można sprawdzić poziom jego zwietrzenia.
Mhm.
Także są metody ratujące sytuację, ale trzeba o tym wiedzieć.
Tak, no.
E, gorszym tak, u nas jeszcze niestety występuje takie zagrożenie jak palące się pokłady.
Jest to czarna magia zapewne. <laughs>
E, głównie w Chorzowie, tak, badamy takie rzeczy, czyli ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale na przykład dwadzieścia metrów pod powierzchnią ziemi pokłady, które pozostały i do, dostał się do nich tlen, po prostu ulegają samozapłonowi.
Może coś więcej? Mhm. Mhm.
Wypalają się i warstwy, które są nad nimi, po prostu niestety, ale spadają do tej pustej przestrzeni, tak?
Mhm. Mhm. Brzmi bardzo niebezpiecznie.
Jeśli jest to, no, brzmi niebezpiecznie i ostatnio miałam okazję badać takie pokłady.
Mhm.
Rzeczywiście wypalone pokłady były na głębokości dwudziestu pięciu metrów.
Mm, a wcześniej, tak, a powyżej już były pustki, które migrują ku górze, mm, na głębokości osiem, dziesięć, piętnaście metrów.
To wcale nie tak głęboko wbrew pozorom. Mhm. Mhm.
E, Część już niestety się e, ugięła podłoża i to był, to była taka zabudowa szeregowa.
Mhm.
Domków było cztery, z czego jeden, śmialiśmy się, że wyszedł przed szereg, bo, ponieważ on się wychylił o trzydzieści centymetrów. Na drugim piętrze był pomiar, po prostu, po prostu się przewraca i leci w jedną stronę, tam gdzie ten pokład jest wypalony.
Mhm.
E, no brzmi wręcz kosmicznie.
Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś bierze kredyt na całe życie i y, kupuje domek.
Tak, to jest, to jest sprawa straszna, e, no ale właśnie to budował akurat deweloper, który tego prawdopodobnie nie zbadał, e, nie wziął pod uwagę, bo nie wiem dlaczego w zasadzie, no ale nie wziął tego pod uwagę, zbudował.
Mhm. Mhm.
Te domy stały osiem lat i nic się nie działo, także to nie znaczy, że to się stanie w pierwszym roku, jak się nie stanie, to już jesteśmy w domu, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Stało osiem lat, w dziewiątym roku zaczęło się coś, że jakieś pęknięcia pojawiać i tak dalej.
Mhm.
No i teraz właśnie sprawa już jest na tyle mm, niefajna, że już zaczyna ta budowla po prostu zagrażać bezpieczeństwu.
Mhm.
Także mm, pokłady przypowierzchniowe, ale też głębsze, które ulegają samozapłonowi, też są zagrożeniem.
Mhm. Mhm.
Także tych górniczych zagrożeń można by było opowiadać o nich y, jeszcze bardzo długo, jest ich bardzo dużo, dlatego warto sprawdzić, co tam, co tam jest w ziemi.
Mhm. Co tam <laughs> szumi?
Mimo że tego nie widać, to jest bardzo, bardzo istotne, bo to jest fundament, podpora i...
Tak, tak, tak. Mhm. Czyli, czyli reasumując, y, najlepiej tak naprawdę, nieważne czy kupuje się domek od dewelopera, czy y, z-, chce się kupić y, działkę dla siebie, czy nawet kupuje się tak naprawdę gotowy dom, bo często też jest taka sytuacja na przykład, że e, ktoś poszukuje, y, interesuje go dana lokalizacja, gdzie na przykład już nie ma w ogóle działek pod budowę i te, tak, i, i albo na przykład ktoś po prostu, nie wiem, rozwodzi się, często jest taka sytuacja po iluś tam latach, dom jest w miarę nowy i nowy nabywca no po prostu chce go kupić ze względu na lokalizację, tak?
Mhm. Czyli gotowa inwestycja.
To y, nieważne jaki jest przypadek tak naprawdę, należy pytać o te badania, tak?
Tak, jak najbardziej.
Sprawdzać y, te, to samo przeważnie jednak, y, no, no świadomość, tak.
No i zwrócić się do osoby, która się na tym zna, bo często sami coś przeczytamy, wydaje się jest okej, a, a tak nie jest.
Mhm. Czyli porozmawiać z ekspertem.
Poza tym jest jeszcze jeden taki problem, że y, jakość wykonania badań geologicznych bywa różna.
Mhm.
To tak jak w każdej branży, no, jeden dentysta wykona lepiej plombę, drugi gorzej.
Mhm. Mhm.
I w geologii niestety też tak jest, więc y, należy zwrócić uwagę na to, z jaką firmą podejmuje się współpracę, komu się to zleca, czy są to uprawnieni geolodzy, czy mają doświadczenie na, w danym rejonie, bo na przykład projektant z Poznania, jak projektuje na Śląsku, ja się z takimi rzeczami spotykam, bo robimy badania też pod budowę na przykład ogromnych hali I często inwestorzy zagraniczni biorą projektanta na przykład z Warszawy i on projektuje halę w Katowicach czy gdzieś tutaj u nas na Śląsku na terenach pogórniczych.
Mhm. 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 Mhm.
Oni nie mają pojęcia o tym, co tutaj się może zdarzyć.
Mhm.
Dlatego, że oni głównie projektują na terenach właśnie Warszawy, bezpiecznych, z innymi zagrożeniami często, znają się na innych zagrożeniach, ale jak ja zaczynam mówić o tych pustkach, o tych zagrożeniach, to naprawdę robią wielkie oczy i nawet nie wiedzą, jak te budynki zabezpieczyć.
Bezpiecznych. <laughs> Tak. Mhm.
Także tutaj jest podział lokalny, czyli warto brać firmę, która jest lokalnie tutaj właśnie na Śląsku, albo jeśli się budujemy w Żywcu, tak, czy gdzieś w górach, to brać lokalną firmę, która wie, że tam mogą być tereny osuwiskowe i tak dalej.
Mhm. Znają teren. Mhm. Tak.
Tak samo nad morzem są inne aspekty, też bardziej lokalnie, bo geolog lokalnie rozpoznaje sobie grunt, wie, z czym to się je i, no i myślę, że tak jest najbezpieczniej tak naprawdę.
Mhm. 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 Tak.
Czyli lokalna firma, no i popatrzeć też na jej doświadczenie i
Mhm. Konsultacja z ekspertami i pytać, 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 bo, bo jednak ta wiedza jest, no tak jak mówię, czarną magią dla osoby, która nie siedzi w branży, nawet dla osób, które, tak jak wspominasz, są dobrymi, profesjonalnymi, nie wiem, architektami czy, czy osobami, projektantami, a tak naprawdę co teren, to inne zagrożenia, tak?
tak, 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 zagrożenie, tak, dokładnie.
Chciałam Ci bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować za udział w, w naszym wywiadzie. Mam nadzieję, że dzisiaj ta pigułka wiedzy, którą widzowie do, otrzymają, to, to jest naprawdę bardzo wartościowy materiał i też może naprawdę zaoszczędzić, ustrzec ich przed wydaniem no, setek tysięcy złotych na działkę, która niestety nie będzie się nadawała na, na budowę, albo po prostu koszty przystosowania tej działki no, okażą się zbyt wysokie w porównaniu do kosztów całej inwestycji. Dziękuję Ci za uwagę. Poniżej w linku znajdziesz P D F a, w którym będzie się znajdować bardzo ważny zapis, który należy umieścić w umowie przedwstępnej, dzięki czemu będzie można wykonać badania techniczne i ustrzec się przed kupieniem bezwartościowej czy wadliwej działki. Jeżeli jesteś ciekaw, co można zawrzeć w takiej umowie przedwstępnej u notariusza, zapraszam Cię do pobrania P D F u. I też myślę, że nasz gość, Hania, czy Ty przygotujesz też coś od siebie, jakiś materiał?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej mogę zrobić taką checklistę, powiedzmy, w której przedstawię kilka aspektów, które należałoby sprawdzić.
Mhm. Mhm.
Nawet jeśli dajemy to do zrobienia profesjonalnej firmie geologowi, to żeby wiedzieć, co od niego wymagać, tak, co, co powinien sprawdzić w zależności od tego, jaką nieruchomość kupujemy.
Na to zwrócić uwagę. Mhm.
Także jak najbardziej coś przygotuję.
Super. Także link poniżej pod filmem, zapraszam do pobrania. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to pamiętajcie, polubcie. Również zapraszam do subskrybowania kanału. Znajdzie się dużo wiedzy na temat nieruchomości, Będziecie bardziej świadomi przy budowie domu czy inwestowaniu w nieruchomości. Jeżeli interesują Was zagadnienia właśnie odnośnie, nie wiem, czy to badań gruntu, czy jak kupić działkę z potencjałem, jak znaleźć taką działkę z potencjałem, bo to jest też bardzo szeroki temat. Mam nadzieję, że niebawem pojawi się też materiał o tej tematyce, czy na przykład o, o budowie, czy oddaniu domku od dewelopera, co sprawdzić, na co zwrócić uwagę. To piszcie proszę, jakie tematy Was interesują i będziemy dla Was kręcić kolejne odcinki. A na dzisiaj bardzo Ci, Haniu, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. Jeszcze tak na koniec chciałam Wam <laughs> powiedzieć, że jeżeli w tle słychać jakieś takie odgłosy malutkiego dziecka, to z racji tego, że niedawno zostałam mamą po raz kolejny i tutaj maluszek nam towarzyszy na planie zdjęciowym, także chciałam <laughs> tylko wyjaśnić, że to, to myślę, że przy kolejnych odcinkach również może się zdarzyć, także nie będzie to nic dziwnego. Myślę nawet, że um, przedstawię maluszka w kolejnych odcinkach, ale teraz na szczęście słodko śpi i mogliśmy spokojnie dokończyć rozmowę z Hanią. Dziękujemy i do zobaczenia.